Agnieszka Zaręba, dzień dobry. Za nami właśnie panel zatytułowany Cele zrównoważonego rozwoju fundamentem strategicznego rozwoju firmy. Porozmawiajmy o szczegółach, a moim i Państwa gościem jest Mirosław Kachniewski, prezes Stowarzyszenia Emitentów Giełdowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od 2012 roku badacie Państwo spółki giełdowe pod kątem tej otwartości na sprawy ekologiczne, społeczne. Co z tego wynika?
No to z tego wynika, że mamy pewne doświadczenie i widzimy, jak dużo się zmieniło, bo wtedy wnioski były takie bardzo ciekawe, powiedziałbym.
Tak, ale właśnie jakie wnioski z tego płyną? Może tak.
To znaczy wychodziło na to, że najlepiej raportują najwięksi truciciele, a takie branże jak finansowa czy IT w ogóle nic nie raportowały, w związku z tym w naszym badaniu wychodziły najgorzej, dlatego że były przekonane, że one w ogóle nie trują. Natomiast po głębszym przemyśleniu i przeliczeniu tego wszystkiego okazuje się, że te branże mają olbrzymi wpływ na środowisko i dzisiaj to wychodzi przy bardziej szczegółowych i bardziej zaawansowanych metodach badania.
Ale właśnie, czy ten zrównoważony rozwój jest zawierany w strategii rozwoju firm?
Jak dotąd za mało, to znaczy mniej więcej co piąta spółka giełdowa zawiera te czynniki w swoich strategiach, ale mało jest takich strategii, gdzie moglibyśmy powiedzieć, że one są zrobione na przyzwoitym poziomie. Niemniej widać bardzo pozytywną ewolucję in plus i ja bym się mniej obawiał o spółki giełdowe, bo one są od lat przez nas edukowane i w jakimś sensie zachęcane do tego, żeby to robić. Bardziej mnie martwi ta część polskiej gospodarki, która jeszcze w ogóle o tym nie wie, że za chwilę wchodzą w życie regulacje, które będą od nich wymagały raportowania bardzo wielu czynników, tych związanych z tematami ESG właśnie, i problem jest nawet nie to, czy zgromadzą te dane, czy nie, tylko będą musiały te spółki dodatkowo jeszcze te badania mieć rzetelne, żeby poddać się badaniu biegłego rewidenta. No i na końcu jeszcze te dane muszą być na tyle przyzwoite, żeby odbiorcy tych danych poczuli się usatysfakcjonowani, że one są na dobrym poziomie.
Ale to w takim razie zatrzymajmy się jeszcze na moment przy tym, czy właśnie spółki notowane na rynku kapitałowym właśnie mają łatwiej czy trudniej? Bo z jednej strony oczywiście są pod lupą, muszą raportować, są regularne walne zgromadzenia akcjonariuszy. No i co z tymi inwestorami? Czy oni właśnie wymagają więcej?
Ja bym powiedział, powiedziałbym w ten sposób, że mają łatwiej, bo mają trudniej, że tak optymistycznie do tematu podejdę. Dzisiaj mają trudniej, dlatego że muszą raportować wiele czynników, o które nikt nie pyta spółek niegiełdowych. Natomiast przez to, że wcześniej za to musiały się zabrać, że wcześniej musiały przygotować te wszystkie dane, to za kilkanaście miesięcy, kiedy ten wymóg obejmie rzeszę podmiotów, 3,5 tysiąca przedsiębiorstw, no większość zdecydowana nienotowanych, no to się okaże, że mają tę przewagę konkurencyjną, że od lat już to badały, zbierały, potrafią to pokazać, więc w tym sensie mają lepiej, choć dziś mają gorzej.
A jak jest z inwestorami? Czy inwestorzy wymagają od spółek tej wrażliwości na ekologię, czy raczej patrzą głównie na zysk?
Inwestorzy globalni już wymagają publikacji czynników ESG, już widać od dawna kwestię odejścia i przesunięcia czy tych strumieni finansowania tam, gdzie da się to łatwo policzyć. To znaczy przede wszystkim jest to odejście od branż, które wiadomo, że trują. Natomiast w tych obszarach, gdzie wymaga to szczegółowych pomiarów i te dane nie są jeszcze wystarczająco rzetelne, że można było na ich podstawie podejmować decyzje inwestycyjne, tam jeszcze tego nie ma, ale zdarzy się to w roku przyszłym, ponieważ już za rok 2022 spółki będą musiały podawać bardzo szczegółowe dane i będą w związku z tym informacje do podjęcia decyzji inwestycyjnych.
To może na koniec jeszcze jakaś rada dla firm, zarówno tych notowanych na warszawskim parkiecie, jak i tych, których tam nie ma. Co zrobić, żeby było lepiej?
No przede wszystkim trzeba zapoznać się z nowymi wymogami, kiedy one wchodzą i co trzeba będzie liczyć. Jeśli te spółki poznają, jakiego rodzaju wskaźniki muszą u siebie policzyć, będą wiedziały, jak podejść do tego, w jaki sposób się przygotować, co muszą zrobić u siebie, co muszą zrobić w grupie kapitałowej, co muszą zrobić u swoich dostawców i w całym łańcuchu dostaw. Bo bardzo często problem jest nie to, co my mamy zrobić w swoim przedsiębiorstwie, ale to, jeśli musimy najpierw zidentyfikować cały łańcuch dostaw, a później dopasować tych dostawców do wymogów, które my sami musimy spełniać i również nasi dostawcy.
Dziękuję bardzo serdecznie za te wszystkie informacje i rady oraz za poświęcony czas i dzisiejsze spotkanie.
Bardzo serdecznie dziękuję również.